Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o różach. Pokażę Wam odmiany, które w tym momencie kwitną w moim ogrodzie. Są to różyczki powtarzające kwitnienie, praktycznie kwitnące cały sezon i do tego są jeszcze bardzo łatwe w uprawie i odporne. Nie chorują, fajnie rosną. Zapraszam do oglądania. Tak naprawdę trudno powiedzieć, które róże są najpiękniejsze. Każdy ma inny gust, dla każdego inny kolor jest bardziej atrakcyjny. Tym bardziej, jeżeli ma się kilkaset róż, naprawdę ciężko się zdecydować na te kilka czy też kilkanaście najpiękniejszych. Dzisiaj jednak spróbuję wybrać według mojej oceny te, które rosną w moim ogrodzie i które uważam za jedne z piękniejszych. Oczywiście w tym momencie nie wszystkie róże kwitną. Będą się pojawiać cały czas nowe różyczki, które na bieżąco będę Wam pokazywać. Tymczasem wybierzemy sobie kilka, w porywach do kilkunastu różnych odmian. Jeżeli chcecie mieć różę, która ma bardzo oryginalny kolor, to na pewno taką różą będzie Rhapsody in Blue. Jest to różyczka parkowa, która rośnie dosyć wysoko. Jest to jej drugi sezon w moim ogrodzie. Róża ma otwarte kwiaty, w związku z czym jest fajna dla zapylaczy. Kiedy zaczyna kwitnąć, jej pączki są w kolorze mocno fioletowym, a potem z czasem stają się coraz jaśniejsze. Różyczka jest piękna, delikatnie pachnie. Tak jak mówiłam, róże, o których mówię, kwitną cały sezon, powtarzają kwitnienie. Jedyny minus tej róży to to, że bardzo szybciutko opadają jej płatki. Szczególnie wtedy, kiedy jest bardzo gorąco, róża szybciutko zrzuca płatki, ale w to miejsce cały czas tłoczy nowe kwiaty i bardzo, bardzo intensywnie kwitnie. Śliczna róża, bardzo fajnie łączy się, na przykład mamy tutaj przywrotnik z takimi kolorami żółci, bardzo ładnie też wygląda z rudbekią, a obok róży Rhapsody in Blue rośnie różyczka Alden Biesen. Jest to mieszaniec piżmowy, bardzo odporna róża. Ma też delikatne kwiatuszki w kolorze kremowo-różowym Nawet fajnie wygląda z tą właśnie rapsodią w kolorze fioletowym. Bardzo zdrowa róża, bardzo bujnie kwitnąca i również cały czas tłocząca kwiaty. Jestem przekonana, że jeżeli do tej pory nie posadziliście w ogrodzie tej róży, to po moim dzisiejszym filmie na pewno to zrobicie. To róża Kordes Jubilee. Kordes z okazji sto dwudziestej piątej rocznicy, czyli jubileuszu, postanowił wyhodować różę, wprowadzić różę na rynek, która y, będzie symbolem tej firmy. I to jest właśnie ta różyczka. Jest to róża y, wielkokwiatowa, cięta nisko, ona w każdym sezonie, właściwie jest to jej trzeci sezon. Są tutaj trzy sadzonki obok siebie posadzone i w każdym roku, a więc w trzecim roku po posadzeniu tworzy taki wielki krzew. Na początku róża ma kolor kremowy, a potem jej płatki na czubkach pomalowane są w kolorze różowym. Niesamowita róża, jest piękna, ma błyszczące liście, jest bardzo zdrowa. Pędy są sztywne, idealnie nadaje się do bukietów czy też do flakonów. Jestem nią zachwycona i myślę, że Wam również się spodoba. Jednak, żeby nie było aż tak kolorowo, jest jeden minus. Róża ma bardzo, ale to bardzo ciężkie i duże kwiaty. I kiedy pada deszcz, kiedy na przykład są duże opady, czasem te łebki jej się łamią. Przynajmniej tak było w zeszłym roku. Natomiast w tym roku widzę, że zawiązała bardzo mocne pędy, więc myślę, że tego problemu nie będzie. W każdym bądź razie Kordes Jubilee, zachwycająca róża. Nie wiem, czy dobrze widzicie tę różyczkę, ponieważ ona została posadzona w jesieni w zeszłym roku, ale zobaczcie, jak pięknie już kwitnie. Jest to róża Utersens Rosenprinzessin, jest to róża parkowa. Mam już posadzone trzy sztuki tej różyczki. Bardzo intensywnie kwitnie, delikatnie pachnie i ma śliczny, delikatnie różowy kolor. Ta róża jest różą parkową, ale warto ją y, przymocować do pergoli, ponieważ dosyć, y, dosyć ma delikatne i giętkie pędy i lubi się pokładać. A przed moją różyczką, zobaczcie, jakie już mam tutaj lilie drzewiaste. Są to nowe lilie posadzone w jesieni zeszłego roku, więc myślę, że jak zaczną kwitnąć, oczywiście lilie, no nie może zabraknąć lilii na tym kanale. Jeżeli chcecie mieć różyczkę w kolorze kremowym z delikatną poświatą brzoskwinki, taką różą jest Aleksandra Princess de Luxemburg. Jest to dosyć mocno rosnąca róża, ona należy do róż wielkokwiatowych. Cały czas w takich klastrach i kiściach tłoczy kwiaty. Jest sztywna, mocno trzyma pokrój.
Cięta dosyć nisko, co roku tnę ją na wysokości około trzydziestu do czterdziestu centymetrów, a ona rośnie jak szalona. Myślę, że w tym momencie ma około sto pięćdziesiąt centymetrów. Bardzo zdrowe liście, bardzo ładnie i mocno rosnąca róża. No i bardzo piękny kolor. Ja wiem, że film jest o różach, ale muszę kilka słów powiedzieć o tych dzwonkach brzoskwiniolistnych. Przyniosłam sobie jedną sadzonkę z pobliskiej skały. Posadziłam jakieś trzy lata temu, a w tym momencie zobaczcie, co się dzieje. Dzwonki rozsiewają mi się tutaj jak szalone. No i przecudnie łączą się, komponują się z różyczką, tą w pudrowym różu. Nie wiem, czy jest to pudrowy róż, czy krem. Kiedy nagrywałam film, y, trzy odcinki wstecz o sadzeniu róż, y, spodobała Wam się ta różyczka, zadawaliście mi pytanie, jaka to odmiana. Jest to na dziewięćdziesiąt procent Olivia Rose Austin. Y, zgubiłam gdzieś etykietę, ale najprawdopodobniej jest to właśnie ta róża. Trzeci sezon. Mam posadzone tutaj dwie sadzonki. Już pięknie zbudowała krzew. Jest to różyczka krzaczasta. Cały czas po przycięciu również zawiązuje nowe kwiaty i pięknie ożywia rabaty. Również jedna z moich bardziej ulubionych róż. Jej kwiatuszki są pełne, pięknie pachnie. W ogóle dzisiaj jest taki dzień, że róże wybitnie pachną. Kiedy chodzi się po ogrodzie, mm, coś pięknego. Ten różowy szaleniec, który tutaj widzicie, widzicie, to róża parkowa Angela. Cudowna, obsypana kwiatami cały czas. Jest to jej pierwsze kwitnienie, ale po przycięciu ona ma bardzo, bardzo dużo młodych przyrostów, nowych pączków i cały czas kwitnie. Kwitnie aż do jesieni. Jest różyczką otwartą, więc kiedy rano tutaj przychodzę, jest pełno pszczół, pełno różnych innych zapylaczy. Piękny akcent kolorystyczny, pięknie komponuje się z różyczką poniżej tą, tą w tych jasnych moich różach. I muszę Wam powiedzieć, że również bardzo delikatnie, bardzo subtelnie ta różyczka pachnie. Róże i inne byliny, które rosną na tej rabacie, mają trzeci sezon, więc jest to stosunkowo młoda rabata. Jeżeli chcecie y, zobaczyć odcinek o tym, jak zakładałam tę rabatę, jakie rosną tutaj rośliny, y, nagrałam taki film w zeszłym roku, więc możecie tam się do niego cofnąć i zobaczyć sobie. Kolejny mieszaniec piżmowy to różyczka balerina w kolorze kremowo-różowym. Ma otwarte kwiatuszki, więc idealna również dla zapylaczy. Rośnie w półcieniu, fajnie sobie tutaj radzi, jest bardzo zdrową różą, także również Wam ją polecam. Aprikole co prawda zaczynają dopiero kwitnąć, na rabacie mam około siedem sztuk, ale są to również bardzo, bardzo wdzięczne różyczki, które na początku mają kolor pomarańczowy, a potem przebarwiają się na różowo. Różyczka bardzo zdrowo rosnąca, fajna na niższe piętro nasadzeń i pachnie.
Nie jestem fanką koloru czerwonego. Ta różyczka rośnie tutaj myślę, że z dziesięć lat i jest to róża okrywowa. W ogóle róże okrywowe to są chyba najbardziej odporne róże. Tutaj rosną na suchy, suchym takim podłożu, w glinie, na skarpie. Zapominam zupełnie o, o ich nawożeniu, a one i tak dają radę i rosną sobie tutaj naprawdę jak szalone. Zobaczcie, mój dereń kołsa jeszcze kwitnie. Myślę, że trwa to kwitnienie już około czterech tygodni, ale jest strasznie gorąco, strasznie sucho i widzę, że już te kwiatuszki robią się coraz bardziej brązowe. W kilku wiadomościach prywatnych sugerowaliście, żebym podawała nazwy sklepów, gdzie zaopatruję się, czy to w byliny, czy w jakieś na przykład inne rośliny, róże, czy też hortensje, czy tulipany. Więc chcę Wam powiedzieć, że większość róż, które tutaj mieliście okazję dzisiaj zobaczyć, pochodzi ze sklepu Rosa Ćwik. W sklepie tym możecie dostać rabat do końca tego sezonu na hasło M K K. Macie dziesięć procent rabatu na wszelki asortyment w sklepie Rosa Ćwik. Także zamawiajcie, czy to teraz różyczki w doniczkach, czy też róże z gołym korzeniem w jesieni. Myślę, moi drodzy, że o różach mogłabym Wam opowiadać co najmniej jeszcze następną godzinę, ale y, pora się żegnać. Jeszcze na koniec różyczka, którą sama rozmnożyłam z takiego maleńkiego pędu. Około dziesięć lat temu wsadziłam go do ziemi. I jest to chyba moja jedyna próba pozyskania nowej sadzonki róży, ponieważ róż nie rozmnażam, ale jak sami widzicie, da się. <laughs> Tylko trzeba troszeczkę poczekać. Mam nadzieję, moi kochani, że moje dzisiejsze kolorowe, różane wideo Wam się podobało. W następnych filmach y, będę Wam pokazywać również kolejne róże, które będą kwitły w moim ogrodzie, bo mam ich jeszcze naprawdę bardzo dużo. Obiecałam sobie, że koniec z różami, koniec dosadzania, ale w tym roku na wiosnę posadziłam znowu trzydzieści pięć nowych róż, czyli około dziesięciu nowych odmian. Kiedy będą kwitły w przyszłym roku, kiedy opanują pergole, kratki i moje rabaty, na pewno Wam je pokażę. Zachęcam do subskrybowania tego kanału, zachęcam do lajkowania tego filmiku. Widzimy się już za kilka dni. Pa, pa.